No jutro może troszkę, tu wiesz, przyjdą jakieś dziewczyny.
Prezydenta miasta Zamość. Gorąco brawa. Witam pana Jana Wojciecha Matwijczuka, przewodniczący Rady, Rady Miasta. Bardzo gorąco witam panią Agnieszkę Kowal, dyrektora Wydziału Oświaty Miasta Zamość. Bardzo gorąco witam pana dyrektora Krzysztofa Rusztyna, dzięki któremu ten projekt mógł być zrealizowany, pana dyrektora Wydziału Spraw Obywatelskich i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta Zamość. Bardzo serdecznie witam pana Mariana Puszkę, komendanta Straży Miejskiej w Zamościu i dziękuję za tą opiekę. Witam bardzo serdecznie pana Stanisława Michnowicza, dyrektora Ośrodka Interwencji Kryzysowej w Zamościu. Bardzo serdecznie witam panią Agnieszkę Kozańską, dyrektora Mobilnego Centrum Informacji Zawodowej, Informacji Zawodowej w Zamościu. Współpracujemy i bardzo się cieszę, że ta współpraca tak dobrze się układa. Witam bardzo gorąco panią Annę Spakły, dyrektora Środowiskowego Domu Samopomocy. Gorąco witam współpracę w tym roku i myślę, że będzie to taka owocna współpraca na szkody i na obu stron. Bardzo serdecznie witam koleżankę moją, panią Genowefę Nowak, zastępcę dyrektora Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Zamościu. Bardzo, bardzo gorąco witam pana Mirosława Olejniczaka.
Aktu. Inne osoby, bardzo proszę, panie przewodniczący, panie dyrektor. Pani dyrektor również bardzo proszę.
Pan prezydent.
Będziemy, będziemy ciąć.
Proszę.
Nie wiem, komu wypadnie akurat ten ostatni akt.
Może.
Może?
Proszę bardzo.
Okularów nie wzięłam i może za dużo przetnę.
Śmiało, pani dyrektor.
Jest. Proszę.
No to kochani, dajemy.
Ostatni ciach.
Tak.
Zapraszamy tutaj. Młodzież zaraz zajmie swoje miejsca.
Zapraszam.
Wszystko jest. Myślę, że jesteśmy w stanie dla całego miasta, Urzędu Miasta coś pomyśleć.
Ja już dzisiaj miałam, ale mówię, że nie, bo nie wyciągnięte.
Szanowni Państwo, pamiętacie, jak kilka miesięcy temu braliśmy udział w podsumowaniu rozpisanego konkursu. Był to konkurs, pamiętacie Państwo, na całą Polskę, ogólnopolski, gdzie właśnie nasza szkoła, Zespół Szkół Ponadgimnazjalny numer jeden, zajęła czołowe miejsce. Pierwsze miejsce w województwie lubelskim i czołowe w Polsce. I oto dzisiaj, po tych kilku miesiącach, mamy tę wielką radość oglądać to, co jest no, jednym z elementów tego programu. Co prawda najdroższym <laughs> i takim bardzo wymiernym, prawda? Yy, ale jednym z. Ten program to Bezpieczeństwo w szkole i w mieście. I tak jak śpiewał dawno temu znany bard, w czasie wolnym dzieci się nudzą, to właśnie jest odpowiedź na to, co robić, żeby ten, ten czas wolny w bardzo pożyteczny sposób wypełnić. Niezmiernie się cieszę, że się udało to zrealizować i że szkoła pozyskała tak piękny, mało tego, nowoczesny sprzęt. Za chwilę pewnie będziemy mieli okazję przekonać się, jak on będzie wpływał na funkcjonowanie, czy jest głośny, ale ja już patrzę właśnie na te e, wszystkie izolacje. No nie chcę wyprzedzać, bo, bo nie miałem jeszcze okazji, ale podejrzewam, że, że jest ekstra, prawda? Także bardzo Pani Dyrektor gratuluję, bo jest to niewątpliwie sukces.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Bo tak to oddamy głos zaraz młodzieży. To bardzo proszę. Proszę bardzo.
Dzień dobry. W imieniu całej społeczności uczniowskiej chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania w naszej szkole profesjonalnie wyposażonej siłowni. My, uczniowie, bardzo cieszymy się, ponieważ będziemy mogli realizować, będziemy mogli rozwijać tężyznę fizyczną, aktywnie spędzać czas i dbać o zdrowie.
Szczególne znaczenie ma fakt, iż w dobie internetu i gier komputerowych, które są w stanie całkowicie zawładnąć umysłem młodego człowieka, szkoła dba o to, abyśmy mieli możliwość aktywe- aktywnego spędzania wolnego czasu. Dziękuję zatem panu prezydentowi Andrzejowi Wnukowi, panu Krzysztofowi Rusztynowi, dyrektorowi Wydziału Spraw Obywatelskich i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta Zamość, pani dyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden Alicji Czuba, nauczycielom i pracownikom szkoły, którzy włączyli się w realizację projektu Bezpieczeństwo w szkole i w mieście, nasz wspólny program w ramach e, rządowego programu Razem Bezpiecznie. Dziękuję.
Maszyna Butterfly, która angażuje klatkę piersiową. Kolega pokaże poprawną technikę. Łopatki są spięte, łokcie na wprost wyprostowane. Proszę zademonstruj. Ruch jest dynamiczny, angażuje cały płat klatki piersiowej. Dziękuję. Następnym urządzeniem, która została zakupiona dla naszej siłowni szkolnej, jest ławka rzymska, która angażuje mięśnie brzucha skośne oraz długie. Poprawna pozycja jest wyprostowane plecy, łopatki ściągnięte i ruch odbywa się, cały czas ma być napięty mięsień brzucha. Bardzo dobrze. Dziękuję. Następnym urządzeniem jest Smith, tak zwany wyciąg, w którym możemy angażować barki, boczna część, tylna część i górna. Ruch odbywa się na ławce dziewięćdziesiąt, ławka dziewięćdziesiąt stopni. Ruch odbywa się w sposób naturalny dla stawów, łokcie nie, nie do przeprostu i do brzucha. Następnym urządzeniem jest suwnica. Angażuje największe, największy mięsień nogi, które składają się na czworogłowe uda, na dwugłowe uda, na łydki oraz pośladki. Ruch odbywa się nie do przeprostu kolan. Klatka piersiowa ma być wyprostowana i ręce mają być mocno uchwycone za uchwyty. Dziękuję. Następnym urządzeniem jest brama, na której angażujemy klatkę piersiową. Kolega prezentuje ćwiczenie rozpiętki krzyżne, w której pozycji jest lekko pochylona, nogi ugięte w kolanie, łokcie, łokcie z, z, z zablokowane. Bardzo dobrze. Dziękuję.
Dziewczyny ćwiczą na maszynie, która nazywa się Orbitrek, do spalania między innymi kalorii, do poprawiania wytrzymałości. Obok są kolejne dziewczyny, które używają rowerka stacjonarnego, również do spalania kalorii i do poprawiania swojej wytrzymałości fizycznej. Następnym sprzętem jest modlitewnik, na którym angażujemy biceps dwugłowy. Kolega zaprezentuje poprawną technikę, a więc łokcie trzymane na modlitewniku stabilnie. Ruch odbywa się od kąta dziewięćdziesiąt stopni do końca i prosto łokcia. Cały czas dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj mamy cały zestaw odnośników, hantelek od czterech kilo do dwudziestu sześciu. Możemy mniej więcej zrobić barki, triceps, nawet plecy. Przejdźmy do następnej stacji. Ćwiczenie angażujące mięśnie czworogłowe ud.
Jeszcze to.
Moździerz.
Moździerz.
To mi się kojarzy z moździerzem. Spuszczamy.
A.
Tak, ciężar zakładamy jeden wtedy.
To, to najszerszy grzbiet.
Ruch odbywa się do atakujący najszerszy grzbiet, czyli tylny. Tak.
Fajne, fajne, fajne to urządzenie. Takie proste, a, a fajne. W większości urządzenia są proste, ale bardzo fajne.
Okej.
Tego nawet nie idzie popsuć.
Na jeszcze Pani chciałam serdecznie podziękować, tak jak już wcześniej mówiłam, panu dyrektorowi Justynowi, za panu Mirosławowi Olejniczykowi za pomoc, ponieważ bez pomocy państwa ten projekt nie byłby możliwy do zrealizowania. Pani Ani Winiarczyk, która jest takim koordynatorem szkolnym, pani Bożenie Tanowskiej. Dzisiaj pani Bożena Tanowska, obecnie pani Bożena Tanowska jest na urlopie na poratowanie zdrowia, ale myślę, nie z powodu napisania tego projektu.
Ale to ją trochę wykończyło.
Bardzo serdecznie dziękuję także pani Agnieszce Puchacz, panu Tadeuszowi Banachowskiemu, pani Agnieszce, Agnieszce Nowoselczuk. Wiadomo, drodzy Państwo, że właśnie ten sprzęt został zakupiony zgodnie z zamysłem pana Tadeusza, ponieważ no, ani ja, ani moje oso- osoby, które pisały ten projekt, no nie miałyśmy takiej wiedzy, żeby tutaj y, jaki sprzęt najlepszy wybrać, żeby ułożyć, y, utworzyć siłownię szkolną.
Ale pan Tadeusz niech się nie bierze za pisanie, bo znowu jak, jak pan się wykończy, a ktoś tu musi to prowadzić, to lepiej nie, niech już teraz
Pani dyrektor, teraz, teraz będą rowery.
Ale teraz będą nowe dyscypliny.
to ktoś inny.
Łyżwy mamy już.
Mogę tu przyjść, to brzuch zahaczyć.